Nie jest trudne, naprawdę. Wystarczy takie zgranie lekkie.
Stabilność składu to jest jedna z podstawowych zasad, jeżeli chcesz uzyskać płynność gry, zrozumienie gry, umiejętność przemieszczania się.
To sztuczkę trzeba zrobić, bo jest miejsce w klacie.
Dawaj, kuzyn, chodź tu.
Nie ma sztuczki.
White biegnie, przebiega obok klaty, mob za nim leci, podbiega któryś z was i go blokuje i ucieka od razu.
Ale wiesz, jak nie, jak nie próbujesz, to nie poniesiesz porażki.
Już kończę. <laughs> No dobra, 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 no.
Taki Piotrkanizm. Nie, to na razie nie. Jeszcze jest czas.
Jak nie zro... jak nie, zro... nie będę robił, to się nie spierdoli. Przed ryjem musisz. Jeszcze raz.
No to przed ryjem przecież mnie ominął.
No i teraz hobby do tyłu.
I no.
No i widzisz, udało się.
Przecież ja już to robiłem parę razy, shedlly. Ja wiem, jak to się robi.
Ale ty to zrobiłeś teraz za szybko. To musisz mu wejść wtedy, kiedy on ma wejść na tego S Q M a, nie?
A ty patrz jaki cwaniak, nie?
A nie, że ty sobie staniesz.
Ten Andrzej Strejlau.
Czy on w tej chwili realizuje, przepraszam, własny plan, własną wizję? Czy jest to tylko naśladownictwo, czy jest to własna wizja?
To jest tak, jak kurwa, jak
Gdybym mógł, to bym też to robił.
A chuja byś robił, wszystkich pozabijał.
typowy Janusz ogląda mecz Polski, kurwa, nie?
Prostopadła, prostopadła, baranie, geometrii w szkole nie miałeś.
Ale przecież on...
Daj im grać.
Dajcie mu taką tablicę jeszcze białą, będzie tam rysował, kuźwa.
Tibijski gmoch, kurwa, ja tu wam zaraz powiem, jak wy to powinniście zrobić. A może pokażesz?
Nawałka, kurwa.
Nie, nie, ja nie jestem od tego, żeby wam pokazywać. Ja wiem, jak to zrobić, ale to wy macie robić. Widziałeś, kurwa, jak to się robi?
Co tu się stało w ogóle? Takie triki, że aż nie wiem, co się stało.
No. Ja nie pobiegłem do ciebie.
Sztuczka. Kurwa, dwa z rzędu, nice.
Ja z wrażenia aż grankę rzuciłem, której nie powinienem.
Ja sobie wyobrażam, jak wszyscy tak w napięciu patrzą na tego moba.
Ręka do góry, ktoś się wziął.
Nikt nie, nikt nie bije, tylko wszyscy patrzą, czy się uda, nie? A zrobicie sztuczkę, jak jest pełna klata?
Chyba nie.
Sam se zrób.
Sam se nie zrobię, kurwa, właśnie. Bo do tanga trzeba dwojga. Sztuczka, sztuczka.
Kurwa, odbiłem się.
No też się zdążyłem.
<laughs> Nie daliśmy rady.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Bo dwóch nie daliśmy rady bez kitu.
Teraz zrób sztuczkę.
Co wy tam próbujecie zrobić?
Robią sztuczki i tak dalej, nie? Profesjonaliści to są.
To są wszystko amatorzy. Ja to odbiłem normalnie tak ten. Keanu Reeves kataną dwa pociski na raz.
White?
Idę.
Dzięki, ziomy.
Teraz spróbuj na riptriku taką sztuczkę.
Dobrze.
Easy to dżugowanie jak chuj.
Uwaga.
<laughs>
<laughs>
X D.
Ale cel został osiągnięty, no z ciebie zrzuciłem, ja na sobie nie miałem.
No.
Taki, no prawie, dziewięć na dziesięć ja bym sobie dał.
Miała być sztuczka zrobiona przez Riptrika, to była, nie?
Musisz ten, Patryk, sobie potem grać w jakieś gierki takie na uspokojenie, polecam Angry Birds na przykład.
Chyba bym rozjebał to. <laughs>
<laughs> Potem sprawa na policję za pobicie żony od razu, popadłbyś w alkoholizm. A nie, to kurwa, to już za późno, sorry. <laughs> Co ja gadam w ogóle.
A kto codziennie żłopie browara do gierki?
No ale nie znasz tego, po, po pierwsze, piwo to nie alkohol, tylko zupa.
Nieważne.
Ja tylko tak w okresie poświątecznym.
Poświątecznym i przedświątecznym, tak? Od dwudziestego siódmego grudnia do dwudziestego grudnia.
Teraz. Ale teraz mam i tak ustawione tak drzewo, że full pot H P.
A, widziałeś?
O kurwa ci powiem, no.
A kurwa.
A co ty odbiłeś dwie pod rząd, czy ty...
Tak.
Tak, dwie naraz.
<laughs> Jestem zajebisty w to dżugowanie. Kurwa, nie zdążyłem.
No.
Dobra.
Szybkie to moby.
Widziałeś?
No.
Nie, no dobrze, dobrze. Ty zbiegłeś, ja czekałem tutaj na rogu i odbiegłem. Więc to w zasadzie nie jest tak, że trzeba koniecznie mobkowi jakby zajść na ścieżkę, tylko można perfidnie w kogoś wbiec. Taki ze mnie kurwa doklejacz, że jakbym ci kafelki w kuchni zrobił, to by kurwa wojnę przetrwały.
Jak droga w Pompejach.
No ale git.
Nie wiem, no. Patryk odbił, poszło.
Liczy się, że próbujesz, tak? To jest, to jest ważne. Nieważne ile razy upadniesz, ważne, żebyś wstał jeden raz więcej.
Co ty pierdolisz?
Co ty pierdolisz, człowieku?
Dobra, uwaga, lecę. Lecę, bo chcę.
Lecę, bo życie jest złe.
Dobra, trzy się zmieszczą.
Nie no, widziałem, że już było na redzie, dlatego posz- poszedłem.
No już zaraz padają.
A, dwa naraz.
Daj go tutaj, kuzyn.
Jepie, ale szybki ten.
<laughs>
<laughs>
Siódmy level.
Nie, szybkie te moby, faktycznie ty.
Nie, chodziło o to, że ja zrobiłem dżugowanie na, na Utito, kurwa, na paralu. W slow motion chciałem pokazać, jak się robi sztuczkę.
No. Chyba nie jest to najbardziej optymalne.
Ale zadziałało.
Aha, ja miałem odbić, tak?
<laughs>
Nie, za długo.
<laughs> I dwa se wziął. <laughs>
Chodź tu.
Nie, zabierz to ode mnie.
Zamiast dwa przerzucić, to dwa se wziął.
No, dawaj do góry.
Ale nie, ten, to nie moja wina. Bo ja się zacząłem tak śmiać, że mi ręka spadła z W S A D i nie trafiłem w klawisz.
<laughs> Nigdy do niczego się nie przyznawaj. Pamiętaj.
No ale tu się nic dobrego nie wydarzyło, to nie...
Jak cię złapią za rękę, mów, że nie twoja ręka.
Mów, że to nie twoja ręka. Nigdy się nie przyznawaj.
Dobra, jest slot, uwaga, idę do ciebie. Nie, nie idę.
No jak? Gdzie do mnie teraz idziesz?
Teraz idę. <clears throat>
No to nieźle poszedłeś.
Bo ja coś tak...
No zbiegaj. Kurwa.
Gol? Gol?
Nie, ale screen.
Trochę pusto.
Miałem defa nalicza.
Kurwa, patrz jak on, jak on zapierdala.
Ten, co dwa z rzędu, nice.
Trzy.
To po prostu trzy, no.
Trzy!
A, trzy, bo jeszcze liczę jak biegłem.
Trzy. Tak.
No idealnie. Pa- Patryk to będzie teamowy odbijacz. To jest pałkarz, pałkarz.
Pałkarz.
<laughs>